Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałbym zaprosić Ciebie do tego, abyś wynagradzał sobie i swojej rodzinie sukcesy, które osiągasz. Jest to bardzo ważne, aby motywować się do kolejnej pracy, aby motywować się do kolejnych sukcesów. Ja też co jakiś czas siebie i swoją rodzinę wynagradzam za odniesione sukcesy, ponieważ te sukcesy wymagają pracy. W momencie, gdy jest on realizowany, ta praca powoduje to, że możemy taki sukces świętować. Tego typu nagrodą jest na przykład wycieczka rodzinna w miejsce, w które jeszcze nie byliście. Rewelacyjnie byłoby, gdyby udało Wam się jeździć do dalekich, ciepłych krajów. Myślę, że to najlepsza motywacja i najlepsza nagroda. Pozdrawiam. Subskrybuj, polub. Do zobaczenia. Pasjabudowania.pl. Cześć.